Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz, witam Państwa serdecznie w programie dla przedsiębiorców Pakt z Biznesem. A dzisiaj moim i Państwa gościem w wersji online niestety, natomiast w tych czasach różnie bywa, jest pan Michał Siejda, specjalista do spraw roszczeń i członek Stowarzyszenia Inżynierów i Rzeczoznawców SIDIR. Dzień dobry, Panie Michale.
Dzień dobry Pani Izo, bardzo mi miło wystąpić tutaj przed Państwem.
Proszę Państwa, dzisiaj porozmawiamy z Panem Michałem o obszarze bardzo interesującym, bo o transformacji cyfrowej branży budowlanej. Branża budowlana w Polsce ma się całkiem dobrze, że tak ogólnie powiedzieć. Cały czas myślimy o tym, w jakim kierunku idzie mieszkaniówka, kolokwialnie mówiąc, jak dalej będą rosły ceny mieszkań, natomiast nie o tym dzisiaj będziemy rozmawiać, a o tym, w jaki sposób firmy budowlane i branża budowlana w Polsce podchodzą do zjawiska transformacji cyfrowej, przed którym stoją coraz częściej i które jest coraz większym dla nich wyzwaniem, tak po stronie komercyjnej, jak i po stronie, że tak powiem, produkcyjnej. Pan Michał dzisiaj z nami jest z tego tytułu, że ten temat ma dosyć głęboko rozpoznany. Panie Michale, na sam początek, jakbyśmy mogli przyjrzeć się tym trendom, które widzieliśmy już w zeszłym 2021 roku, jeśli chodzi o transformację cyfrową branży budowlanej. Co jest w tych trendach takiego zwłaszcza interesującego, na co warto zwracać uwagę?
To znaczy, wydaje mi się, że najbardziej popularnym trendem i to, o czym się mówi w budownictwie, to jest szeroko pojęte Building Information Technology, czyli BIM. BIM to jest rozwinięcie dawnego programowania CAD, Computer Aided Drawing albo Drafting, i to jest rozszerzenie tej koncepcji na wiele kolejnych wymiarów, a w uproszczeniu dla takiego laika to jest możliwość zobaczenia tego obiektu, który ma być wybudowany, jeszcze zanim on zostanie wybudowany.
No właśnie, a oprócz tego trendu, czy tego zjawiska, o którym Pan mówi, czy są inne jeszcze obszary, jak moglibyśmy tak właśnie spojrzeć na branżę budowlaną obszarami, które w zeszłym roku były poddawane takiej transformacji albo nie były, a mogłyby być, bo na świecie już te narzędzia zdecydowanie szybciej idą poza Polską na rynkach zagranicznych. Czy są inne obszary, które poza tym właśnie BIM-em, no BIM nie jest obszarem, ale których dotyczą inne technologie, o których możemy opowiedzieć?
Tak, drugim obszarem, o którym warto by było wspomnieć, który nie jest widoczny z takiego punktu widzenia odbiorcy, na przykład kupca mieszkania, jest taki obszar, który się nazywa Common Data Environment. I to jest takie oprogramowanie, które pozwala na bardziej złożone zarządzanie procesami w trakcie budowy, na wymianę korespondencji pomiędzy inwestorem a wykonawcą, na przechowywanie różnych dokumentów, które powstają w trakcie tego procesu budowlanego. Ale to, co mi się wydaje jeszcze jest ciekawe dla tego ostatniego roku, który dosyć dynamicznie zmienia trendy cyfryzacji, to jest ogólna biurowa transformacja, która jest związana z pandemią. To, że możemy się komunikować online, tak jak dzisiaj, i to, że pracownicy, którzy nie są bezpośrednio zaangażowani w działania na budowie, mogą coraz śmielej świadczyć swoje usługi zdalnie.
No właśnie, a jeśli już Pan wspomniał o tej transformacji, która obejmuje na skutek pandemii wiele obszarów naszego życia i prędzej czy wolniej postępuje, jakbyśmy mogli się przyjrzeć polskiemu rynkowi budowlanemu i porównać trochę nasze rodzime firmy, jeśli chodzi o tą skalę transformacji cyfrowej w różnych obszarach. Czy to ten prosty, nazwijmy to, chociaż on wcale taki prosty nie jest, biurowy, czy to ten bardziej skomplikowany, polegający na przechowywaniu i udostępnianiu danych, albo dotyczący tych już projektów, które są w pełni online. Czy patrząc na te różne obszary, jak one się rozwijają w polskich rynkach, w polskich firmach budowlanych, możemy powiedzieć, że jesteśmy dosyć zaawansowani w porównaniu do krajów, które na bardzo jakby szybkim stopniu rozwoju tą transformację cyfrową branży budowlanej stosują, czy mimo wszystko jeszcze mamy tam do nadgonienia troszeczkę?
Wydaje mi się, że tu należałoby powiedzieć o tym, że polskie budownictwo jest bardzo zróżnicowane pod względem cyfryzacji. Mamy zarówno duże międzynarodowe przedsiębiorstwa, które zatrudniają setki czy nawet tysiące osób i one tak naprawdę nie bardzo odstają od tego, co się dzieje na całym świecie, ale oprócz tego mamy dziesiątki czy nawet setki tysięcy malutkich przedsiębiorstw budowlanych, które zajmują się bezpośrednio realizacją i ich stopień cyfryzacji generalnie nie zmienił się, wydaje mi się, że gdzieś od 20-30 lat. W sensie to są przedsiębiorstwa, które mają, zdarza się, że mają wykupione 15-20-letnie oprogramowanie, które działa i uważają, że skoro działa, to nie trzeba jego ulepszać, no bo cały czas wykonuje swoją pracę.
Bo można coś popsuć.
I tak, oczywiście, że można coś popsuć. Bo proszę zwrócić uwagę, że tam nie ma takich zasobów na pracowników, którzy mogą rozwijać różne procesy, mogą to optymalizować i sprawiać, że to, co się działo wcześniej, zostanie zrobione bardziej wydajnie. I to jest chyba największy problem, że ciężko jest powiedzieć jednoznacznie o polskim budownictwie, ponieważ jest ono bardzo mocno zróżnicowane.
No właśnie, wspomina Pan o tym braku zasobów albo braku świadomości dotyczącej nowych rozwiązań, co oczywiście wynika z braku zasobów i kompetencji ludzkich. Jakie są inne bariery, które stoją przed polską branżą budowlaną, patrząc z perspektywy pewnie tej masy mniejszych podmiotów, no bo te większe międzynarodowe wiadomo, że są spółkami, córkami globalnych organizacji i u nich ta wiedza i ten proces absorpcji technologii postępuje nieco inaczej i szybciej. A jakie są bariery, jak spojrzymy na te właśnie podmioty mniejsze, polskie, które borykają się z tym brakiem kompetencji? Czy są jeszcze inne bariery, które tutaj możemy wdrożyć, które możemy zidentyfikować, a o których warto pamiętać, myśląc o transformacji cyfrowej?
To znaczy, na pewno pierwszą podstawową barierą jest bariera psychologiczna, czyli to, że ludzie boją się zmian, nie chcą zmian, zwłaszcza nie chcą zmian narzuconych z góry, czyli że przychodzi szef, do którego przyszedł jakiś handlowiec, powiedział mu, że Jak pan kupi to rozwiązanie, to nagle rozwiążą się pana wszystkie problemy. No i on kupuje to rozwiązanie, a potem się okazuje, że pracownicy nie chcą tego stosować. I to jest jeden z problemów, który możemy zauważyć. Drugi problem, który możemy zauważyć, to jest to, że te małe przedsiębiorstwa patrzą bardzo w krótkim dystansie pomiędzy inwestycją a stopą zwrotu. I oni byliby prawdopodobnie gotowi zainwestować w jakieś dodatkowe oprogramowanie, dodatkowe technologie, które by wspomogły ich pracę, pod warunkiem, że to wspomogłoby pracę tych pracowników, którzy są zaangażowani bezpośrednio w wykonywanie robót. To na przykład można zauważyć na robotach infrastrukturalnych. Na przykład koparki, równiarki, spycharki, które potrafią, które już dzisiaj jesteśmy w stanie tak oprogramować, żeby połączyć je z systemem geolokalizacyjnym i mieć kontrolę nad tym, w jaki sposób zgrywa się to, co jest w projekcie, z tym, co wykonuje w danym momencie dana maszyna, to tam widać, że te wydatki na cyfryzację, one postępują. One postępują już co najmniej od 10 lat, co widać na budowach.
No właśnie,
Bariera pojawia się moim zdaniem głównie w takim odniesieniu do pracowników bezpośrednio zaangażowanych w realizację przy budownictwie kubaturowym. Tam jest bardzo ciężko na tyle wdrożyć jakikolwiek osprzęt, który by wspomagał tą pracę, tak żeby wzrost tej wydajności dał się zauważyć w krótkim czasie.
No właśnie, a jeśli chodzi o jeszcze błędy, które te firmy popełniają we wdrożeniach, no bo transformacja cyfrowa to jest taki proces, w którym, zresztą dzisiaj rano też miałam rozmowę przy jednym z projektów, które robimy właśnie o błędach w transformacji cyfrowej i tam jeden z rozmówców powiedział, no w zasadzie 90% transformacji, które widziałem, obarczone było jakimiś błędami i trudno jest przeprowadzić takie procesy, które błędów nie posiadają. Jakie błędy w podejściu właśnie do zmian, do transformacji cyfrowej, do tego procesu takich zmian pełnych wyzwań, jakie błędy na ogół popełniają firmy w branży budowlanej w Polsce?
O jednym błędzie już powiedziałem. Błąd, który polega na tym, że zmiany są narzucane, a nie wynikają z bezpośredniej potrzeby pracowników liniowych, takich nazwijmy. I to wydaje mi się, że jest najczęstszy błąd, który się wdraża, który powstaje przy wdrażaniu i to nie tylko przy przemyśle budowlanym, tylko przy różnych innych przemysłach również. A drugi błąd, o którym warto by było wspomnieć, to jest to, że my patrzymy na to, co się dzieje na zachodzie i staramy się kopiować dokładnie te same rozwiązania, które wydaje nam się, że działają na zachodzie, a nie do końca przeprowadzimy analizę, czy to oddaje ta sytuacja gospodarcza, w której my jesteśmy, dokładnie te realia, w których tamte rozwiązania się sprawdziły. To jest jeden aspekt tego. A drugi aspekt tego samego problemu kopiowania rozwiązań zachodnich jest to, że my zamiast się zastanowić nad tym, jak zrobić to mądrzej, bo może już są dzisiaj inne rozwiązania, które wydają się lepsze, to idziemy w tym samym kierunku i tracimy kolejne lata na to, żeby przejść tą samą drogę, które przeszły społeczeństwa zachodnie.
No właśnie, jak wobec tego z Pana perspektywy przygotować firmę do takiej transformacji? Bo z jednej strony mamy tą wielość obszarów, które moglibyśmy zaangażować w taką transformację cyfrową, począwszy od tego produkcyjnego, gdzie technologie związane z obszarem BIM są nierzadko bardzo skomplikowane, a skończywszy na tym właśnie biurowym. Jak mając na uwadze ograniczony worek inwestycyjny, no bo on mimo wszystko nie jest workiem bez dna, jak powinniśmy planować tą transformację cyfrową takiej firmy budowlanej? Od jakiego obszaru należałoby zacząć i na co należałoby postawić priorytety przy takim wdrożeniu?
Moje obserwacje niestety nie są takie, jak wydaje się, by się chciało usłyszeć, bo obserwacje dużych firm budowlanych prowadzą mnie do wniosku, że pierwsze innowacje technologiczne, które się pojawiają, one się pojawiają w obszarach, które są zupełnie niezwiązane z biznesem, czyli to są kwestie na przykład HR-ów, na przykład public relations i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zagraniczne korporacje w Polsce bardzo dużo wydają środków na to, żeby wprowadzić informatyzację tych obszarów. I to dla mnie jest dziwne, biorąc pod uwagę to, że to nie przynosi jakichkolwiek korzyści dla biznesu. Moim zdaniem dużo więcej korzyści dla biznesu jest zastanowienie się nad tym, jakie dane mogą nam w przyszłości pomóc. I tu konkretnie z mojej perspektywy specjalisty do spraw roszczeń muszę powiedzieć o tym, że gro wykonawców budowlanych po prostu nie panuje nad dokumentami, które produkuje i traci bardzo dużo czasu i energii na to, żeby odszukać dokumenty, które kiedyś powstały i żeby później bronić swoich praw. I to jest na pewno niezagospodarowany obszar.
No właśnie, czyli to tak naprawdę jest taki obszar, który jest z jednej strony bardzo obok biznesu, a z drugiej strony nie jest jakimś tam typowym obszarem dla branży budowlanej, bo porządek w dokumentach jest w zasadzie przy każdym biznesie dosyć znaczną, żeby nie powiedzieć jedną z priorytetowych osi, wokół których te operacje powinniśmy budować. A proszę powiedzieć już tak zupełnie operacyjnie, jak myślimy chociażby o tym rzeczonym porządku w dokumentach i o wdrożeniu narzędzi czy procesów, które się z tym wiążą. Przy założeniu oczywiście też dosyć dużego wyzwania, no bo branża budowlana to jest współpraca często z podwykonawcami, którzy współpracują z podwykonawcami, więc tych dokumentów od różnych interesariuszy trzeba zebrać dosyć dużo. Jak, mając na uwadze wyzwania takiego dosyć skomplikowanego procesu, dobierać i narzędzia technologiczne, i wdrożeniowców, którzy takie narzędzia nam mogą wdrożyć?
To wydaje się bardzo trudne rozwiązanie. Przypomina mi się rozmowa nie dalej jak sprzed tygodnia lub dwóch z kolegą prawnikiem, który stanął przed tym samym problemem i dzielił się ze mną swoją refleksją, że jeden konsultant zrezygnował, a drugi uciekł. I myślę, że przed podobnym problemem stają firmy budowlane. Po prostu dzisiaj niestety rynek informatyczny jest taki, że bardzo trudno jest zdobyć wiarygodne informacje na temat jakiegokolwiek wykonawcy i wydaje się, że polecenia to jest chyba najlepsza rekomendacja do tego, żeby wybrać konsultanta, który pomoże nam się stransformować cyfrowo.
A proszę mi powiedzieć, bo tak się też zastanawiam często, patrząc na wdrożenia właśnie systemów informatycznych, narzędzi, które mają wspomagać biznes. I patrząc na te wdrożenia, zastanawiam się, czy w analogii do branży budowlanej niedobrze byłoby mieć w takim procesie wdrożeń takiego kierownika nadzoru, który będzie siłą wewnętrzną z kompetencjami informatycznymi, która może nam kontrolować tego naszego konsultanta i wdrożeniowca, czy proces, który on wdraża, jest procesem, z którego będziemy finalnie zadowoleni.
Tak, z całą pewnością taki konsultant by się przydał, tylko myślę, że ciężko go znaleźć. I to jest chyba ten problem, który sprowadza się do tego samego wyboru jak z konsultantem. Wydaje mi się, że dużo jest dzisiaj takich możliwych rozwiązań, które firmy zarówno budowlane, jak i inne przedsiębiorstwa, które opierają się na wielu dokumentach w tworzeniu historii zdarzeń w prowadzonej działalności, to wydaje się, że dużo jest takich rozwiązań, które pracownicy są w stanie wypracować w jakiś sposób wewnętrznie. I coraz częściej słyszy się o różnych rozwiązaniach, które tak naprawdę sprowadzają ułożenie pewnych procesów w algorytmy, a praca programistyczna tworzy się gdzieś w tle. Mówię o tym, że rozwój technologii informatycznych zmierza w takim kierunku, że coraz więcej będzie zależało od tego, w jaki sposób dany pracownik jest w stanie przemyśleć to, jak oprogramowanie jest w stanie mu pomóc, niż to, jakie są jego kompetencje informatyczne.
Czyli wracamy tu trochę od technologii informatycznych do składnika ludzkiego i to bardzo dobrze, bo chciałabym na koniec jeszcze trochę porozmawiać o tym, w jaki sposób wdrażać te narzędzia technologiczne i transformować organizację na organizację cyfrową w taki sposób, żeby ludzie chcieli używać tych narzędzi. Bo narzędzia same w sobie, chociażby najlepsze klasy Mercedesa, nic nie przyniosą, jeśli chodzi o stopę zwrotu, jak ludzie nie będą ich chcieli używać. W jaki sposób przygotować i przeprowadzić organizację, żeby ona faktycznie, efektywnie później działała przy użyciu takich narzędzi?
Moim zdaniem najbardziej kluczowe jest zaangażowanie pracowników, czyli po pierwsze porozmawianie z nimi, po drugie zaangażowanie ich w wybór rozwiązania i przeniesienie ścieżki decyzyjnej jak najniżej w kierunku do pracowników, którzy mają używać danego rozwiązania. Jeśli oni będą widzieli, że dane rozwiązanie pomoże im w pracy, rozwiąże ich codzienne problemy, to wydaje mi się, że chętnie będą z niego korzystać.
I tutaj postawilibyśmy kropkę. Zatem, drodzy Państwo, życzę Wam wszystkim, żebyście oprócz wyboru narzędzi technologicznych słuchali też ludzi, bo to okazuje się w transformacji cyfrowej chyba jest jeden z czynników sukcesu. Jakbyśmy mogli jeszcze, Panie Michale, na sam koniec, w ostatnich dwóch zdaniach zastanowić się, gdzie branża budowlana w 2022 roku będzie podążać, jeśli chodzi o transformację cyfrową. Jak Pan obserwuje rynek polski i te narzędzia, które się globalnie pojawiają, jak Panu się wydaje, w jakim kierunku będziemy się zmieniać, poruszać, podążać i gdzie polskie firmy powinny spoglądać, żeby się transformować i rozwijać szybciej w tym kierunku?
No, moja obserwacja jest prosta, że polskie firmy powinny patrzeć na polskich pomysłodawców, bo naprawdę coraz więcej pojawia się różnych rozwiązań, które po prostu polscy, czy to pracownicy, czy przedsiębiorcy wymyślają i starają się wdrożyć. I naprawdę te rozwiązania cyfrowe nie odbiegają od jakichkolwiek rozwiązań zagranicznych, a często są po prostu lepsze, prostsze i robią robotę.
Zatem, drodzy Państwo, ufajmy temu, co polskie, bo cudze chwalimy, a innowacji polskich nie znamy, a być może faktycznie te, które tu się rozwijają, znają specyfikę naszego rynku i warto na nie spoglądać. Moim i Państwa gościem był dzisiaj pan Michał Siejda, specjalista do spraw roszczeń, członek Stowarzyszenia Inżynierów i Rzeczoznawców SIDiR, osoba, która na transformację cyfrową w branży budowlanej spogląda z ogromnym zainteresowaniem i dużymi kompetencjami. Dziękuję bardzo, Panie Michale, za udział w programie.
Dziękuję bardzo. Pani i Państwu.
A Państwa zapraszam już za tydzień na kolejny odcinek programu dla przedsiębiorców Pakt z Biznesem. Pozdrawiam serdecznie, Izabela Kozakiewicz. Dziękuję, do widzenia.